Się nakurwiasz.
No ja, nie, nie będzie żadnej bitki, kurwa. Bitka jest...
Wjeżdżamy na Stargard, kurwa, jakieś auto się wjebało.
Ja mogę dojść.
Dlaczego on dzwoni?
Co się stało?
Patrz łysy.
Kole na kurtkę wylałem, nie dokręciłem.
Na buta byś się i patrz.
Dobra, idzie.
Kobiet?
Idzie D- D- DJ, DJ Łysy, kurwa. Łysy, co sądzisz? Wytłumacz Boniowi, że Kamil chce go najebać. Kamil z płyty.
Jak to?
No, że bon, DJ-a Bona.
Pa, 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 jakiego czata, pa, jakiego czata ma, pokaż.
Dzień dziewcząt, dzień dziewcząt, jeszcze nie wiebałem. Dzień dziewcząt.
O dziewcząt, C, CPU.
A, a ty? A masz, masz dziew...
Zaplusowałem u kobiet. Kurwa, bo nie wiem.
dziewczęta czy jagodziany?
No nie, ale o dziewcząt.
Bonio.
Nie no, kobiet pięknych, młodszych, młodszych, takich młodszych.
Bonio, a nie jagodziany?
To nie nagrywa takich rzeczy, kurwa, nie wiem ci powiem.
Gdzie oni kurwa są w tej siłowni?
Przepraszam?
No ale gówno.
Dobra, łysy.
Co myślisz o Kamilu, no? Trzeba to nagrać do vloga.
Co myślisz?
Nie, ja go nic nie wiem.
Wszystkim.
Nie, ale nie, macie, nie,
Dobra, łysy, łysy.
A!
nie, nie, stop, macie takie podkręcać, bo jak nie ma problemu, ja
Nie ma łysego.
Ale łysy przyjdzie i ci powie o co chodzi.
nie chcę. Ja, nie, brata, nie wysyłaj tego, kurwa, bo ja nie chcę mieć z jakim kurwa
Tak.
Ale to jest na vloga,
niepotrzebnym.
Nie, nie wysyłam.
będzie, to już będzie po dzisiejszym dniu, to już będzie puszczone, już będzie się gadać po rozmowie.
Nie, dobra, to jeszcze raz, teraz? O, ale mi się odbiło.
Dawaj, dawaj.
O co sądzę o kim?
Pozdro świry z Siroko.
O Kamilu.
Dobry chłopak. Z dobrą łapą, pozdrawiam.
No to jest na razie nagranie przed, potem będzie jak już będziecie gadać ze sobą.
Właśnie.
Dlaczego tam kogoś cisnąć, kurwa?
Bo on, on cię...
Ale nie każemy ci teraz cisnąć, jest vlog, bo...
Nie, dobra, bo on cię od bonów wyzywał.
Co ty myślisz?
A suto się zresztą w ogóle, kurwa.
Kurwa się obsmarkałem.
Na, na czerwono mu pociekło.
Ej, kurwa, ale... Ej, stoję? Nawet nie poczułem tego, bo poszło wszystko na bluzę, kurwa.
O, k- cieczkę ma. Cieczkę.
Dobra, głupia jestem, że ci ufam.
O.
Zajebisty rano w chuj.
Chodź do łysego, zagramy jak browara pi- kupuję.
Okej, idziemy.
Kurwa, jakie garaże. Yy, jak to się
Jest, jest, stój, stój.
Pa, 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 przyłapali go na nielegalnych pieniądzach.
Paparazzi. Dawaj tu.
Łysy dowód wyciągaj do chuja.
Łysy!
Kurwa, jaka była na to szansa, ty?
Łysy!
To jest, wziąłem normalnie browara, otwieram go i nawet nie poczułem tego.
Może kurwa podszukałeś go za, za bardzo się wyjebał.
No nie wiem, stary, no ej, wziąłem go dosłownie do ręki, otwieram sobie piwo. Dzień jak co dzień, kurwa, sobie otwieram piwko i nagle, kurwa, chuj, jestem cały mokry.
Kurwa, myślałem, że chuj. No bo korek pał.
Kurwa, dobra, ja mam kamizelkę, to założę kamizelkę.
Ty łysy na kogo tam czeka, kurwa?
Na dupeczkę.
Przerąć się wlatuje. Kurwa, ale gówno jebane.
Ej, dobra, jest Dzień Kobiet. Dole.
Ale to są matoły, jeden na siebie
Bonio, ja mam gorzej, kurwa.
Nie dokręciłem tej coli, mam całą skórkę, no.
wylał i drugi na siebie wylał. Dwa downy.
Zdarza się, na szczęście.
Bon i Suto.
Na chuja mi te piwa, jak tak dawno nie piłem.
A spróbuj sobie te, to jest dobre.
Ale czy- na kogo czekamy? Na pana Kamila, który ma co zrobić?
No na, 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 Ku- na Kubańczyka.
I na testera i Michała jeszcze.
Kurwa, nie, nie, odebrałem, nie odebrałeś od razu, kurwa. Jak to? To
Bo łysy nie odbiera.
A nie, stary, bo ja nie mam numerów zapisanych i nie wiedziałem kto zadzwoni.
A ja myślałem, że łysy napijemy się kulturalnie dzisiaj, wiesz, w parku. Żartuję.
WNR, jesteśmy na WNR-ze ogólnie.
Wow. Gdzie przypał?
Jakbym wszedł do tego, to byłby content?
Ale ogólnie, ogólnie jak ktoś tym jeździ, to...
Dawaj, dawaj, Boniek. Skok na bungee.
Nie, pierdolę, boję się, co się kurwa jest, się wjebie i chuj.
Stówę ci dam.
Ej, ja ci też dołożę stówę, jak skoczysz.
Co?
Do, do kontenera.
To jest wysoki full, to bym coś musiał podstawić.
No co?
Ale masz już dwie stówy.
No. No jak, skąd?
Byku!
To tyle z live'ów nie zarobiłeś.
To jest, to jest dniuwa! O kurwa.
Nie, bo to będzie na YouTubie i będę pośmieliskiem.
Dniowa. To jest godzinówka łysego.
Nieprawda, bo 15-minutówka.
Nie masz tego nie wrzucać, od razu ci mówię, masz tego nie wrzucać.
Łysy w 15 minut dwie stówy robi.
No.
Nie, albo ty weź mnie asekuruj.
A ty możesz zrobić w 15
A to
Ale ty serio kurwa.
sekund.
weź ktoś mu pomóż.
Nie wiem, to jakaś babka jest.
Ale tylko na chwilę.
Dawaj,
Daj, potrzyma.
Ale jak to będzie na YouTubie, to będzie już koniec kariery, wiesz o tym?
Boniek.
No nie, no luz.
Dobra, luz. Trzeba robić content, trzeba zarabiać, tak?
Daj ci potrzyma.
Ty serio zaskakuje.
Weź ja stąd wyjdę.
Dawaj, rób content.
Trzymam krócej ten, żeby się nie wyjebały.
Daj to ci potrzyma.
To weź daj mu, on podtrzyma, bo ci wskoczy.
Ja mam swoje, to daj.
Kurwa, ja nie mogę nogi złamać.
Dawaj, luz.
Boniek, ty,
Dobra, ale to wytnij to.
To na kartony.
ty wariacie.
Sk- Skok na kartony jak Hanka Mostowiak w M
Ale tylko serio podtrzymaj, nie ten.
Dobra, nie no, luz, luz.
jak miłość.
Łysy asekuruj.
O, ale ona mnie przeżyła.
<laughs> Ale Boniek się żyje.
A tu nikt nie, nie, nie ten?
Wejdź se tędy, bo masz łatwiej, albo se daj tu buta.
A nie będzie przypału? Ja się czuję, że się połamię.
No nie będzie.
Podeprzyj się z tamtej strony.
Czekaj, bo ktoś idzie.
Z tamtej strony się podeprzyj.
Gocha Magical i Magical.
Boniek, zobacz. Tu masz kurwa podstawkę.
Dobra, weź się pomóż.
To jest uniwersum Magikali akurat teraz.
Jak ja stąd wyjdę? Ja stąd nie wyjdę.
No wyjdziesz tam jest wysoko.
Dawaj, dawaj, bo już zrobiliśmy takie napięcie, że jak nie wskoczysz, to będzie przypał.
Ty weź mnie asekuruj.
Dawaj, ci pomogę.
Tylko nie zabija.
No nie.
Jest kurwa lata, teraz sekuruję.
Nie, za nogę.
Dawaj, trzy, cztery.
Ty ktoś wsiada do samochodu.
Dawaj, dawaj!
Cztery.
Dawaj!
Ej, stop! Stop!
Dawaj, dawaj.
Ej, asekuruj, o kur...
Asekuruj go, asekuruj go!
Chodź już.
Łysy idź go, asekuruj!
Chodź.
Ej, przejebane.
Weź nogę, weź.
Łysy chodź!
Proszę.
Asekurujcie go, no!
Proszę. Dawaj. Dawaj.
O kur...
Nagraj łysego.
Wcale nie zmuszam do patologii.
Nagraj go. Kompleksy. Nie nagraj.
Nie, abyśmy nie byli u Konopskiego tylko.
Weź nagraj Łysiksona.
Ty my w uwaga TVN to będziemy.
Ja się boję, że coś tam...
Dawaj, asekuruj go i skacz.
No dawaj.
Uciekaj, bo się stram. Weź, żebym się nie wyjebał, asekuruj.
Dobra, asekuruj go!
Dawaj, dawaj.
Przewróć go!
Weź nie.
Siup! Nie no, tak lekko. Yo! Bonio, ale to było hardkorowe.
Głupia jest.
To było hardkorowe, Bon. <laughs> Ale to będzie chyba miało rekord wyświetleń.
Wyjdę. Dobra, wychodzimy, koniec zabawy, koniec challenge'u. Dobra, pomóż. Pomóż, Paweł, jadą? Wiem. To nie patrz, ja się wystrałem. Bo zero to nie dla mężczyzn. Ej, co?
Jakie przemyślenia po skoku do kontenera?
Ja to robi, kurwa, a, robię to Weź, bo mnie wszystko boli dupa, ej, się bałem, że się połamie znowu nogę, nie?
Fajnie tutaj jest na tym tym.
Dobra, idziemy, idziemy. Baba Hasan. Baba Hasan. Co jest?
Chciałem piwo zakryć.
Baba Hasan przyjechał. Daj mi fotę.
Toster zaraz przyjedzie.
Daj mi fotę.
Z Michałem. Z Michałem.
Co? A tosty też będą?
Będą.
Ej, wiesz, wiesz jak cię obiedowaliśmy?
Tak?
On, ona ci rozjebała kopem?
Nie no, co?
Nie. Ja myślałem, że ona zapierdalała, że...
Zajebałem mu kurwa, tak.
No jak kurwa, ona przybiegła i jebło, ty.
Co tam było?
Bonio rozgrzewka przed walką.
Dobra.
Kurwa, nie.
Ej, to co robimy, Mikson?
Ja nie mam nic do tego człowieka.
A strach.
Jedziemy na skubiane pić.
Co? Wiesz, jest skubiana, kurwa.
Nie, tam na Jachrankę na dół.
Nasz Kubaną gang.
Ej, tam sauny w ogóle są. Się nakurwiać.
Nie, nie, nie będzie żadnej bitki, kurwa. Bitka jest tylko na ringu, pamiętajcie, kurwa.
Kurwa, człowieku.
Ale Kamil to ma zasady ulicy.
Nie wiem, o chuj chodzi.
Buda.
To jest To jest normalny.
La Buddha. Kamil, Kamil jest zasadowcem, on.
No i szanuję. Niech będzie dalej.
Ale też lubi Legię.
Ale sparring z Lil Domino 022.
Ja od razu mówię, kurwa, żeby nie było jakiejś...
Czemu idziemy tu, kurwa?
Nie wiem, podjedź.
Mi się lać zachciało.
Ej, dobra, oni miejsca, podjedziemy pod tę
Dream Car.
Się rozjebiemy.
gondolę.
Nie, idziemy kurwa z buta, ja się boję, się rozjebiemy.
Podjedzie. Poczekamy na Kamila jeszcze i dopiero
Tak.
Kurwa, nie, idziemy.
Po pierdolu pojedziemy.
odwieźcie po furę.
Kurwa. Ja mam nadzieję, że to jest jakiś cel, bo jak to jest serio, ja nie znam człowieka, niech to to jest, kurwa.
Ale będziesz w stanie, tak? Będziesz w stanie.
Ja go widziałem kiedyś?
Kamil jest zasadowcem z ulicy.
Będzie dobrze.
No nie dobrze.
On raz łysemu zajebał.
Patrz, patrz, jest, jest.
O, napierdalanka!
No normalny ziomek jakiś.
Napierdalanka, nie?
Napierdalanka!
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 Z DJ-em Bonem.
Elo, infos! Infos! A ty co, najebany?
No.
To.
No nie, a trzeźwiutki.
Kto, ja czy Bon?
Nie, przestraszony. Przestraszony.
Ja?
Co wy furami nie ten?
No, Mamy pod gondolą. Przecież z buta.
Oni mają pod gondolą auta, a ja nie chcę się biję.
Z buta przyszliśmy, kurwa, wiesz.
Bonio kim będziesz? Dealerem.
No ja, nie, ja
Ej, za grubo szczerze
Ej, dobra,
tak to działa,
dzisiaj.
tam cała płyta chodzi na fizjoterapię, kurwa, no to jest przesada.
nie.
Ej, weź jak wypijesz to ile zaraz tu piwo wleję.
Dla mnie to jest idiotyzm.
A, idiotyzm, co?
Słyszałeś?
DJ Bon będzie dealerem i co?
Kiedy powrót na płytę, legendo?
Ej, uważajcie, bo auto jedzie.
Legendo, kiedy na płytę? Kiedy na płytę wracasz? Nie wiem, się chodzi tam kółeczka.
Ty.
Wyjebał się.
Kółeczka.
Wyjebał się.
Uważajcie.
Na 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 na.
Ło, o!
Mówię właśnie.
Zresztą. Ale żebyś plecy trzymał w miejscu, to nie tylko rękami ściągał.
A.
Jak masz do góry ciężar, to nie.
Mocna siłka wjechała. Dawaj Łysikson.
17 nawet i tak by nie, nie wypaliła wspólna siłka, bo Tak każdy bo to już na godzinach przyjedzie.
Kurwa, sutek jakiegoś ziomka podrywa. Nie podrywaj.
Tak?
No i no, o, i plecami staniemy.
Aha. Czy się nie, nie ten, nie, nie otwierać?
To się ra- same ręce do, do, dopinaj.
Tak, tak.
Czekaj, kurwa.
Oni nie dogonią nas.
Jak on pojechał? Co jest?
Ej, gdzie on jedzie? Jedziemy, vlog numer jeden.
Opór.
Łysy, gdzie jedziemy?
Do jacuzzi.
Ale gdzie dokładnie?
Na Stargard.
Na koncert kogo?
Kubańczyka.
A.
Crazy.
Lecimy!
Ej, debil nie tą drogą pojechał.
Widzowie, patrzcie, jaki tu jest opór.
Ja pierdolę, gdzie my jesteśmy w ogóle?
A ja lubię taki vibe. Nie no, <laughs> też nie lubię. Ale patrzcie tutaj. Fajne domki. I cypsu. Lecimy widzowie, kurwa, jesteśmy na pustyni. A tu Cypek zdobył prowiant, upolował dzika. Um. Pozdro, C B Y. Opel. Może jakaś kierówka będzie. Nagrywam na vloga.
Dobra, widzowie, zostało nam Grobowski tam siedzi.
Pozdro. Cypek.
Serio, zobacz. Zobacz, z tyłu, z tyłu, to Grobowski.
To?
Grobowski. Dwie godziny.
Co powiesz, Cypek? Już by coś...
5 na 10. Zaraz będziemy widzowie, ale jest lipa, bo czasowo jest chujnia jak nie wiem, nie?
Łysy jak to?
Ledwo dojeżdżamy.
Ja mam kurwicę przez tego pana.
Pierdolę, to nie chce mi się.
Pozdro!
Pamiętał. Tak. Także mordeczko, wielki hałas, bo tacy fani jak wy to jest mega skarb i życzę sobie takiej w przyszłości, ale pamiętajcie, że ten ziomal jest naprawdę prawdziwym człowiekiem i taki jest na, w piosenkach, jak jest na żywo i nie ściemnia i naprawdę szanuję to mordeczko, a teraz buziak. <laughs> I zróbcie wielki hałas! Dobra, Stargard, wszystkie łapy do...